Chciałem Państwu zaprezentować jeszcze mm, oczywiście produkty do pielęgnacji naszych przedsionków i wszystkich produktów Isabella. Tak jak wspomniałem, Isabella jest najwyższej jakości produktem i nie zapomniała o takich rzeczach jak codzienna pielęgnacja. I teraz tak, mamy tutaj trzy podstawowe produkty. Pierwszy z nich nazywa się IsaClean Window. Służy oczywiście do mycia okien. Wszystkie elementy, które są wykonane z tej folii, wymagają czyszczenia tym specjalnym płynem. Proszę pamiętać, że nie możemy go czyścić środkiem do mycia szyb, bo ten środek zawiera alkohol i ten alkohol będzie nam powodował uszkadzanie tego okna. Podobnie z różnymi środkami, które zawierają, zawierają mydło, będą się mazać. To jest naprawdę wyjątkowo mm, przystosowany odpowiedni środek do mycia wszystkich okien. W komplecie dostaniecie też Państwo mięciutką ściereczkę, która nie będzie nam rysowała, powodowała, że będą jakieś drobne ryski na, na tej szybie. Kolejnym elementem jest IsaClean All Years. All Years oznacza, że możemy go stosować na co dzień, czyli jeżeli do bieżącej pielęgnacji. Jeżeli nam się gdzieś potra- zdarzy, że coś się zabrudziło, poplamiło i tak dalej, możemy zmywać tym płynem. On to delikatnie wszystko umyje i nie będzie problemu. Po tym, po użyciu tego płynu nie musimy impregnować ponownie przedsionka. Kolejny produkt jest to produkt o nazwie IsaClean Season. Season jest stosowany na końcu sezonu, dlatego że jest to środek, który dużo mocniej jest nam w stanie zadziałać i zmyć większe zabrudzenia, ale tutaj po użyciu tego środka będzie wymagana ponowna impregnacja naszego przedsionka. Do impregnacji oczywiście używamy Aquatex, o którym już wspominałem. Mamy tutaj wersję w sprayu, bo po takim mocnym czyszczeniu i praniu Isacleanem polecamy użyć większych pojemności. On jest dostępny też jako litrowy, dwuipółlitrowy i pięciolitrowy pojemnikach produkt. I teraz, <clears throat> co jest istotne, możemy go używać zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Natomiast jeżeli nie jesteśmy pewni, że dach jest idealnie czysty, że zostały jakieś plamki, to nie martwmy się, nie musimy tego skrobać z zewnątrz. Zaimpregnujmy wtedy Aquatexem od wewnątrz. Impregnacja od wewnątrz będzie równie skuteczna, a uchroni nas przed tym, żeby z góry zaimpregnować jakieś nieczystości, pozostałości po ptakach czy jakichś innych zwierzaczkach. Po więcej informacji zapraszamy na stronę isabella kropka net kropka p l.